Witam Państwa, nazywam się Paweł Węgorek, jestem profesorem w Instytucie Ochrony Roślin w Poznaniu, gdzie kieruję zakładem entomologii oraz agrofagów zwierzęcych, jak również kieruję ośrodkiem hodowli zwierzyny, który znajduje się w okolicach Winnej Góry, w granicach Nadleśnictwa Jarocin. Jeśli chodzi o kwestie związane z afrykańskim pomorem świń, to Instytut Ochrony Roślin tego typu badań nie prowadzi. Natomiast problem jest nam oczywiście znany i musimy podporządkować się wszelkim obserwacjom i zaleceniom rządowym i weterynaryjnym. Nie mogę w związku z tym wypowiadać się w sposób kompetentny na temat wynik, wyników badań naukowych, natomiast jako kierownik O H Z i jako myśliwy mogę powiedzieć swoje osobiste zdanie na ten temat. Jestem przekonany, że prędzej czy później poradzimy sobie również z epidemią tej choroby w Polsce. Natomiast na dzień dzisiejszy najważniejsze jest zachowywanie asekuracji biologicznej, czyli wszyscy hodowcy świń muszą bardzo restrykcyjnie przywiązywać wagę do tego, żeby nie wnieść tego wirusa do swojej hodowli, do swojej chlewni. Jeśli chodzi o myśliwych, no to z tego co wiem, przestrzegają bardzo ściśle zaleceń, a więc no, muszą uważać, żeby ewentualny wirus nie przedostał się szerzej do środowiska. Natomiast czy jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy poprzez eksterminację populacji dzika zapobiec całkowicie tej epidemii? Uważam, że to nie jest sposób na wyeliminowanie tej choroby, ponieważ uważam, że nie jesteśmy w stanie przez wiele, wiele jeszcze lat populacji dzika, który jest bardzo prężny biologicznie, szybko się rozmnaża i w momencie nacisku selekcyjnego poprzez intensywny odstrzał potrafi się również ukryć, przemieszczać na duże odległości, ukrywać i przyspieszać swój rozwój. Jak wiemy, w tej chwili dziki rozmnażają się szybciej niż jeszcze kilkadziesiąt lat temu na skutek zmian w agrocenozach, na skutek zmian klimatycznych. Jest znacznie większa przeżywalność młodzieży dziczej, jest znacznie większa płodność i szybciej przystępują młode lochy do rozrodu. Poza tym myśliwi, wbrew zaleceniom rządowym, mają duże opory, żeby strzelać do loch, a zwłaszcza w okresie, kiedy te lochy prowadzą młode albo kiedy są ciężarne. I to również jak gdyby utrudnia walkę z A S F, ale ja to rozumiem sam jako myśliwy. Jestem gotów często i gęsto polować na dziki w okresie, kiedy, kiedy one nie są chronione, natomiast w okresie ochronnym, no, z rozmaitych względów moralnych, etycznych, ja do lochy ciężarnej czy prowadzącej młodzież nie strzelę i wiem, że wielu myśliwych tego też nie zrobi, mimo zachęty ze strony no, jakichś rekompensat bardzo wysokich i tak dalej. Co jeszcze można powiedzieć o A S F? No, jest to bardzo groźna, krwotoczna choroba e, dzików i e, świń. I wiadomo, że jeżeli przedostanie się do hodowli, no to takie wielkie stado trzeba wybić. Natomiast tutaj w naszej okolicy nie, nie było takiego przypadku. One się od czasu do czasu pojawiają ogniskowo, ale w dniu dzisiejszym, kiedy już jesteśmy przygotowani na e, szybką reakcję, natychmiast podejmowane są bardzo restrykcyjne, restrykcyjne decyzje w obszarach, gdzie ten wirus wystąpił. Prowadzony jest intensywny odstrzał, jak również ta asekuracja biologiczna, zarówno przez myśliwych, jak i przez rolników, z tego co wiem, jest bardzo ściśle przestrzegana. Dziękuję.